Cześć kochani, ja jestem GramTosia i dzisiaj mm, odcinek od Simsy cztery Zostań Gwiazdą. Już dawno tego nie było, bo był teraz filmik o Just Dance, ale spokojnie, seria jeszcze trwa. No to zaczynamy. Ja wam chcę szczerze powiedzieć, że dawno, naprawdę dawno nie grałam w Simsy, bo urodziny byłam, potem Sylwester, no i wiecie, tyle rzeczy. To jest normalne. Kochani, chciałam jeszcze mój plan powiedzieć. Mój plan y, jest taki, żeby dzisiaj adoptować dwie dziewczynki, no bo dlaczego życie ma być takie samotne? Ja i Andzia, tylko my? To by było troszeczkę nudne, dlatego będziemy mieli dzieci, tak? No to adoptujemy. Jesteśmy. Andzia gdzie jest? Bo ja nie wiem, bo ja długo nie grałam, także... Pracy. No dobra, mi tam nieważne. Dobrze, no to Tosia. No fajnie, fajnie. Ty sobie jedno dziecko weźmiesz od razu, wiecie, żeby nie było. Co to, co to tutaj? Mm, do... Dostaję awans, brawo. A pokażcie tutaj gwiazdę i tak dalej. To jest wschodząca gwiazda. Mi się ty podobasz, fajnie, fajnie. Yy, pokażcie to, czy nic się nie zmieniło, nic, nic, nic. Tutaj agencja coś tam. No, patrzcie. Nazwanie znajomości i zauważalność. No, to, to jest po prostu wow. Dobra, to my idziemy od razu. Dzisiaj po prostu może nie będzie dzień pracy, ale chciałam też mieć taki jeden luźny może dzień, co nie? Żeby, wiecie, czasami, czasami też można mieć chyba luźny dzień, tak? Bez pracy, na spokojnie, tak? Tutaj ym, podziwiaj własną wspaniałość, bo za minutkę będziesz tutaj ten. Ja nie wiem, ale zawsze jak ja wchodzę na budowanie, zapominam o tym. Tutaj, tutaj nie ma żadnej ściany, znaczy jest ściana bez kolorów. To jest super ściana, no idealne po prostu, uwielbiam to. No, a gdzie jest twój dron? Nie. Zaś będzie dron, szukanie dronów. Kto znajdzie pierwszy drona? Fajnie, fajnie.
No dobra. No ale nawet będzie, myślę, że spoko w ogóle. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy dwa auta. Um, one już były w tym domu, patrzcie, tak? To, to tylko jest obejrzyj, no bo nie są to prawdziwe auta. Ale czujemy się jak prawdziwi po prostu rajdowcy. Mamy auta, bogaci. <laughs> A, dogodzimy sobie. Dobra, no to ja się zgłoszę już, jak będziemy te dziecko. A jak ktoś nie wie, no to nie wiem w ogóle, jak się to robi. A, wiem. No, wiem, wiem, wiem. Zmień agencję, tu jest, kup prezent. Wymagaj usługi, tak? No to ja wam nawet pokażę. Dawaj szybciej, dawaj szybciej. Nie musisz tak długo podziwiać. Już? Już pięknie. Ehm, dostawca pizzy, nie, nie. Złota rączka też nie, nie, niania. Adoptuj psa, adoptuj kota, adoptuj dziecko za tysiąc, bo wiecie, no. Dziecko nie kosztuje sto, tylko tysiąc. Czy tam pięćset, nie pamiętam. Ale nie kosztuje mało, tylko kosztuje dużo. Dajemy, dajemy szybciutko. A jak Andzia też przyjdzie, no to oczywiście też ona, bo zrobimy tak, że ja będę miała dziecko, Andzia też. A może zrobimy same dziewczynki? Nie wiem, nie wiem. Wow. No ja bym nie chciała noworodka, ja bym wolała, no... Ja bym wolała jakieś już większe dziecko. O, Karolina, Paweł i Antoni. Ojeju. Ojeju, jeju, jeju. A, bla, bla, bla. Emil, Karolina, Jadwiga, Antoni, Paweł. Ojejku, no to weźmiemy Karolinę, co nie? A ciekawe, czy można zmienić cerę. Martyna jest jeszcze, no to fajnie. To może, żebym była miła dla mojej siostrzyczki, dla Andzi, którą bardzo pozdrawiam. Ym, to wezmę ja Martynę, ona niech weźmie Karolinę. Nieważne, jak ktoś wygląda, tylko że jest fajny. Ym, ale o nie, nie można tego zrobić. No ale zobaczmy, patrzcie. Bye bye i widzimy się za chwilkę. Cieszę się, bo y, nie jest to takie, wiecie, nic. A może też Martynę inaczej nazwiemy, tak? Teraz nazwiemy ją jakoś tak inaczej. Wiecie, że na przykład Tosia jest od Antosi, tak? No, że ja i moja siostra na A jesteśmy, może tutaj jest na T, ale ja jestem na A. No to chciałabym też mieć na A też fajne dziecko. Mm. Agatka. Agatkę zawsze uwielbiałam te, te imię, dlatego Agatka. Widzicie, już często ją używałam, ale nigdy nie będzie. Agatka, gwiazdka.
Jaka muzyka! Nigdy takiej muzyki nie miałam. No dobra, myślałam, że ty chłopakiem jesteś, wiesz, dlatego ja tak się troszeczkę zmyliłam i y, pójdziemy od razu przemienić, znaczy zmienić strój. Dlaczego? Tosia Gwiazdka przyprowadziła do domu nowego członka rodziny. No fajnie. Jak będzie dużo łapek w górę, to bierzemy psa. <laughs> Dawaj troszeczkę szybciej. Tam emente, a ja ciebie nie lubię. Ja ciebie już nie lubię. Kiedyś cię lubiłam, ale już nie wiem dlaczego. On był pierwszym, y, y, pierwszym przyjacielem w pracy, tak. Także on był pierwszym przyjacielem Tosi, który spotkało w pracy, ale no. No to się widzimy, jak już tam będziemy. Teraz dostałam też jeszcze yy, powiadomienie, że Andzia też się stała wschodzącą, wschodzącą gwiazdą. Tak, także w szybkim tempie teraz zobaczycie, jak ja naszą, naszą Agatkę przemieniam, bo na razie nie wygląda najlepiej. I to wygląda tak. Myślałam, że to chłopak, także przepraszam, Agatka.
A teraz gotowa. Pierwszy taki wygląda. Taka bluzka. Elegancki. No, postawiłam taki bardzo elegancki, bo to jest właśnie Zostań Gwiazdą. Sportowy. No, taki wiecie, różowa dziewczyna to jest. I w ogóle fryzurę nigdy nie zmieniałam. Nawet myślę, że do spania muszę zdjąć i inaczej dać, bo myślę, że chyba do spania myślę, że no nie. Nie ma się spiętych, chociaż ja nie mam spiętych. Możemy zrobić jakąś inną spiętę, nie tak aż mocno. Takie? No dobra, zróbmy tak. Troszeczkę cerę zmieniłam, widzicie? Troszeczkę jest bardziej... No nie jest teraz taka aż blada. To jest na imprezę. Też Zostań Gwiazdą. Tutaj do pływania, na za ciepło. Troszeczkę niebieska, taka różowa, fioletowa dziewczyna. Ym, na ciepło i na za zimno. No, myślę, że drugie dziecko też będzie takie, tak ładnie wyglądało jak Agatka. No to widzimy się z powrotem, no i adoptujemy dziecko. Jak widzicie, tutaj nazwa jest Hanna, ale właśnie takiego nie chcemy, a w ogóle inne dzieci były, inne dzieci, także inaczej. Alicja, Alicja, Alicja Gwiazdka. Także fajnie. No i widzimy się znowu, jak już będzie gotowa. Ale jeszcze Andzia już wróciła oczywiście z pracy. No i punkty są słabe, chciałam wam po prostu pokazać. O, i ona ma te wszystkie trzy? Nie, nie, jedno ma. Także twórczyni trendów, że otrzymujesz pocztowe prezenty. No to dajemy to, tak, że, że to mamy, no i zauważalność. No to jest takie dwie fajne i teraz nic nie ma, tak jak ja. Także wiecie, tylko chciałam, no i zobaczymy jak, jak już będzie nasza Alicja przebrana. Nasza Alicja prawie jest gotowa, prawie, prawie. Zapomniałabym prawie. Troszeczkę musi ćwiczyć, ale nic nie miejcie przez to. No czekajcie, trzeba jak to się by tu zrobić. Musimy się z tym pogodzić, bo nie wiem dlaczego, ale coś mi się stało. No, musimy się troszeczkę pogodzić, jakby to się dało zrobić, no to oczywiście zrobię, ale tak wygląda na codzienny, na oficjalny, no troszeczkę czarno, ale tak nic nie pasowało. Sportowy.
Do spania, na imprezę, do pływania, na za ciepło i na za zimno. No i możemy pograć. Takie, rozumiecie, wielkie momenty, gdzie chce, trzeba poznać swój pokój. A pokój wygląda... To pokój Alicji. No i Agatki. Agatka już tutaj już jest, a Alicja zrezygnowała. Alicja też już przychodzi, ale chciałam wam pokazać, patrzcie, niech one się zajmą, a ja wam od razu pokażę. To jest łóżko Agatki, tak, może są takie same będą, ale no, tutaj jest biureczko, drugie biureczko, no bo wiecie, dobre dziewczynki chcą mieć fajne biureczko. Dywan jest inny, dwa inne dywany są. Ktoś coś napisał. Andzia, twoje piętnaście minut stawy nieruchomione zbliża się do końca. Słyszysz tkanie zegara? Nie, nic nie słyszę, nie rozumiem też nic. Zazdrość hejtera. Aha, czyli ktoś jako hejter przychodzi. Tik tak, tik tak, brawo, brawo. Dobra, mi tam nieważne, niech dziewczynki już idą. Ale ja sobie zapalę, zapalę po prostu światło, żebyście wszystko widzieli. Dokładnie. Aha, nie automatycznie, tylko włącz wszystkie światła. A nie wszystkie. Wyłącz. A nie, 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 zrobimy to tak. Wszystkie światła i teraz yy, włącz to światło. Tak? Dobrze. No to ym, tutaj te dwa biureczka, tutaj jest połówka Alicji, tutaj jest największy telewizor, Zostań Gwiazdy, nowy. Tutaj taka inna ściana, inny kolor, taki różowy, no bo wiecie. Dwa plecaki. Dwa plecaki muszą tutaj być, oczywiście. No i, no i oczywiście tutaj jest domek dla lalek, żeby można się bawić. Także tak wygląda pokój. Ym, dawajcie łapki w górę, jak wam się podoba. No i gramy. Nareszcie możemy pograć sobie, co nie? Możemy pograć. No. Mm. A Agatka, co ty robisz? A właśnie, chciałam coś zobaczyć. Ty kochana, co się stało? O Jezu, gdzie lustro jest? No wiem, straszne to jest, co nie? To się, ja rozumiem tego.
Tutaj jest ym, przesłuchanie kowbojskie sztuki. Ym, drugi poziom gitary, no ale gitarę mamy na trzecim poziomie, także fajnie, fajnie, bo my już te umiejętności coraz lepsze mamy. A tu? <gasps> Bez, co ty myślałaś sobie? Co ty w ogóle myślałaś, Andzia? Szybciutko, bo inaczej, no to źle, bardzo źle. A idź sobie jeszcze tam potem spać, co tam. A dzieci jutro do szkoły? Tak? Początek, aha. Dorastałem za deckimi. Dobra, spróbujmy to. Co tam potrzebujesz? No, już nie umiesz. Co? Nie rozumiem. Dobra, nic potem nie robisz, nic. A, a Agatka niech coś zrobi, może jest, aha, w nocy. To ty zrób szybko zadanie domowe. O! Zrób naprawdę zadanie domowe. Odrabiaj tę lekcję. Nie musisz czekać. Naprawdę. Nie opłaca ci się tutaj czekanie. Dorastając z czymś tam. Z kimś na pewno. Usiądź, no właśnie. A ty, kochana, weź tutaj, przyjdź i też odrabiaj lekcję, bo ty też potrzebujesz. No widzisz, jaka już mądra, od razu wszystko wie. A właśnie! Chciałabym zobaczyć w ogóle cechy. Cechy naszych. O, sławne. Okej, to nie są na razie cechy. Nie pamiętam, gdzie są cechy. Na samym dole, co nie? Tak. Miłośniczka kotów. No, ja chciałam psa, ale może też mieć kota. No dobra, mi tam, mi tam nawet nie jest różnica wielka. Uwielbiany naturę. No to fajnie, bo jakbyśmy mieli psa, to byś z nim chodziła na dwór. Patrz. Albo robiła też jogging. Ale mogą mieć sławę, a jak? Jak robić, żeby one miały sławę? No jak? Mm. Zrób sobie fotkę z ręki. Ciekawe, bo w tej serii nie ma żadnych wypisów. Wypisów, dobra. Nie rozmawiam. Czy ty to specjalnie robisz? Kochana.
No i pięknie. I co, masz już to? Masz już to? Nie masz! Jeju. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem naprawdę, o co chodzi, ale myślę, że ten odcinek już kończymy. Niestety nawet y, był troszeczkę krótki i nie chodziło bardziej o granie, tylko no bardziej o coś innego, bardziej o adopcję. No ale wiecie, w następnym odcinku już normalnie idzie. Dziewczynki pierwszy raz pójdą do szkoły. No. No i pa!